Cześć, witajcie, tu Czekoladka L P S. Dziś pokażę Wam, jak zrobić fajne dodatki dla pet shop. Na przykład ta, jak taka kokarda, taki dywanik, czy to, to może posłużyć jako wycieraczka do tego. O, żeby było widać. Oraz taką bransoletkę. Niestety to u mnie wszystko nie zostanie. Zostanie tylko u mnie taka kartka, a reszta nie, bo tam się zszycie też. Um, zdejmę te dodatki i pokażę Wam, co będzie potrzebne. Pudełeczko z cekinami, różnymi kolorowymi. Takie paski. Wystarczą dwa, zależy ile chcecie zrobić czego. Y, takie dwa paski oraz taka folia klejąca się. Mi się trochę wymieniała, może być jakaś trochę bardziej prosta. I pokażę Wam, jak się robi tak, z takiego czegoś dodatki. Um, więc może zacznijmy od kokardki. Zwijamy, żeby wyszła taka kokardka. Ona szybko to jest takie do przymierzenia. No to niepotrzebne nam to do tego kleja, ani nożyczki, tylko o. Z łatwością przeciera się ta folia. Urywamy, żeby było dopasowane do naszego tego. Resztki nam posłużą do czego innego. Teraz do tego przyklejamy cekiny, jakiekolwiek. Ja zrobię z żółtych. Albo nie, zrobię z zielonych. Tych zielonych. Trochę to zajdzie, zanim to wszystko zrobię. Ale dobra. O, już wiecie mniej więcej jak naklejamy. Mniej więcej tak. Możecie zrobić, żeby nie było widać tej folii, bo potem się będzie wam kleić. Tak.
Pamiętajcie, to musi być klejąca folia. Chyba że ktoś chce, nie ma takiej folii, to może przyklejać sobie o tak zwyczajnie. Zostawiam taką końcóweczkę. O. Zostaje nam na razie taki okrążek fajny. Poprawiam te rogi, żeby nie było źle. Mm. To może posłużyć jako obróżka. Albo jak chcecie, to na kokardkę. O. Przyklejacie. Tą taśmą oczywiście. Chyba za mały ten kawałek. Teraz lepiej się przyklei. O tak. O, tak. No, ukos możecie tak wziąć, jak chcecie. Poprzednio mi lepiej wyszło, ale dobra, to też będzie. Kokardka. To oczywiście lepiej wyszło, ale... No bo to chyba z godzinę robiłam, a to dziesięć minut, nawet mniej. Jakieś cztery minuty. Tylko to wyrównam. O.
Teraz sobie dobieracie kolory i inne takie. Ja na przykład wybrałam zielone, te duże, bo mi się grubo urwało. Może się trochę pluje, bo, bo to jest taśma przylepna taka. O, proszę. Takie dwie kokardki mamy już. O, ta lepsza. No z tego tutaj specjalny sznurek taki już mam, a tak to, to zapomniałam wziąć zresztą. Tak też by mogło być. O. Przejdźmy teraz do dywaniku. Bierzemy jakikolwiek kawałek. Ja sobie wezmę na przykład taki. O. Mogę go podgiąć, żeby był prosty. O, taki mniej więcej kawałek. I przylepiamy koraliki. Tak gęsto, żeby się nie lepiło już tak bardzo wszystko. Teraz na przykład innym kolorem. O, to sobie wezmę. O, nareszcie takie coś powstało. Teraz będę używać tych koralików. O. Tak, tutaj sobie przykleję i tutaj jeszcze o kawałeczek. O. Teraz zacznę fioletowy. Takie. Oczywiście nie musi być identyczny jak mój dywanik, ale może posłużyć nawet jak, jako wycieraczka dla pet shopów.
O. Na razie to tyle tego mam. To przyklejam jeszcze. O. Tutaj takie. Prawie skończyłam. Jeszcze tylko jeden kolorek. O, tutaj. A teraz tutaj w te puste miejsca poprzyklejam jaśnie, takie ciemne zielone, malutkie, żeby się pomieściło. Nie musicie mieć takich samych jak ja kolorików. Mogą być inne. Ładniejsze, może być jaki chce, jaki się chce dywanik. Może być zielony cały, może być cały żółty, cały czerwony. Niestety ja nie mam czerwonych koralików, skończyło mi się. Taki. Taki dywanik. Teraz zrobię kolejny dywanik innym sposobem. O. Niestety to może nie być taki malutki, tylko takie, jakie chcecie wzorki. Ja na przykład teraz zrobię inne wzorki. O. O takie. O gwiazdeczki takie. Jak chcecie, możecie przyklejać o gdziekolwiek, jakiekolwiek kolory, gdziekolwiek. O. Taki dywanik. Fajny. A kurczę, nie mam już gwiazdek. A, są tam. Ja mam tutaj pomieszane, bo nie chciałam dużo marnować, więc... Bo to tylko na filmik, a zresztą nie wiem, czy, czy komuś dodałam, czy nie, ale dobra. Nie chcę mi się tego dokończyć, więc o, pokażę wam wszystkie moje dywaniki.
To może jakoś na ścianę, o tak, o. Zostawiam tutaj miejsce. O, takie coś. Jeszcze nie robiłam tych bransoletek, zaraz wam pokażę, jak to się robi. No póki co to tutaj zostanie wszystko.